Łaska wam i pokój od Boga Ojca i od Adonai naszego Jeszua Hamashiach. Przeczytaliśmy dzisiaj parszę pod tytułem Balak, a w niej poznaliśmy główne postacie tej parszy, a wśród nich imię proroka Bileama, który został wynajęty za pieniądze do przeklinania Izraela. A tymczasem stało się inaczej, jak czytaliśmy, Bóg włożył w jego usta słowa błogosławieństw. Przeczytaliśmy cotygodniową naukę miłości ze strony wiekuistego Boga. Ale gdzie tu jest miłość? Zapyta ktoś. Przeanalizujemy sobie tak pokrótce osobę Bileama i pewne elementy, które mówią o tym człowieku, który jawił się jako prorok, a na pewno zrozumiemy tą lekcję miłości, którą dzisiaj chce nam przekazać wiekuisty. I tak, kim jest Bileam z Petor? Samo słowo Bileam pochodzi z dwóch hebrajskich słów Bela, co znaczy pokonać, i Haam, co znaczy lud. I te słowa mogą oznaczać człowieka, który pokonuje lud, włada ludem, czy też dominuje nad pewnym ludem i poddał ten lud w niewolę swoich słów. A z drugiej strony, kiedy byśmy chcieli przeczytać ten rdzeń hebrajski Beloam, dosłownie znaczy ten idiom człowiek bez ludu. I w tym wypadku ten zwrot, tak tłumaczony idiomatycznie, oznacza człowieka bez lojalności, bez przynależności. Człowieka do wynajęcia, którego można wynająć tak jak mordercę wynajmuje się do określonego czynu. Dzisiaj poznaliśmy Bileama, którego sylwetka w Torze nakreślona jest archetypem, czyli pierwowzorem fałszywego proroka. Bileam jako posłaniec, czytaliśmy to w parszy, wygłosił 7 proroctw, a wśród nich prorokował o Mesjaszu. To jest 4 Mojżeszowa 24:17. Ale chciałbym przywołać jeszcze pewne teksty z tej parszy, abyśmy poznali bliżej Bileama. I tak otwórzmy 4 Mojżeszową na 22 rozdziale, gdzie czytam wersety od 9, czytam Słowo Boże. I przyszedł Bóg do Bileama i rzekł: cóż to za ludzie są u ciebie? Bileam odpowiedział Bogu: Balak, syn Sypora, król moabski, przysłał mi wiadomość. Koniec cytatu. Ten wers jest prawdą samą w sobie. Czytamy w nim, Że Bileam miał relację z Panem Bogiem. Świadczy ten wers, że miał regularną, możemy powiedzieć, głęboką relację z Panem Bogiem, z wiekuistym Bogiem naszym. Wers nie kłamie, Słowo Boże jest prawdą. Tak czytamy. Miał relację, ten pogański prorok Bileam miał relację z Panem Bogiem. Ale przeczytajmy kolejny wers, który przedstawia nam Bileama i jest to wers z 23 rozdziału, wers 10. Czytam Słowo Boże. Kto policzy Jakuba jak proch licznego, któż policzy choćby czwartą część Izraela? Niechaj umrze moja dusza śmiercią prawych, niech mój kres będzie taki jak jego. Koniec cytatu. Z tego wersetu wyciągam taką pierwszą wiadomość. Bileam miał bardzo wysokie poczucie własnej wartości. <clears throat> Kiedy mówi, niechaj dusza moja, <clears throat> przepraszam, umrze śmiercią prawego, to jest wysokie poczucie własnej wartości, choć moglibyśmy je trochę nazwać inaczej. To jest wysokie mniemanie o swojej sprawiedliwości. A to już tak troszeczkę może nam trącić pychą duchową. Ale następny wers przeczytajmy, które również eksponują osobę Bileama. Jest to wers 24 rozdziału, wers 15. Czytam Słowo Boże. I wygłosił swoje proroctwa, mówiąc: słowo Bileama, syna Beora, słowo męża o otwartym oku. W parszy Balak, jak czytamy, Bileam mówi o sobie jako o mężu o otwartym oku. A tymczasem jego oślica w tej parszy była jedynym stworzeniem, które miało otwarte oko. Pan Bóg ma duże poczucie humoru, kiedy zamieścił w tej parszy taki pasaż tekstu tego zdarzenia z oślicą. Ale ten humorystyczny element pokazuje nie tylko Boże poczucie humoru, ale też pokazuje Bileama. Bileam ma się za widzącego, a tymczasem oślica widzi lepiej. Bileam myśli, że wypowiada się w imieniu Bożym, a Bóg mu tu pokazuje, że swoje słowo, swoje przemówienie może włożyć w byle osła. To jest trochę ironiczne, ale uważam, że to Bóg ma poczucie humoru, pokazując Bileamem, prorokowi, ale także nam, że swoje słowo może włożyć w byle osła. Pasaż z oślicą pokazuje Bileama i jego stosunek do zwierząt, a nie jest to poprawny stosunek. Czytaliśmy o tym, że bił swoją oślicę.
Słowo Boże, Tora, zabrania nam takich aktów niemiłosierdzia nad zwierzęciem. Cała Tora nas naucza, że nasz stosunek do zwierząt ma być pełen miłosierdzia. Mucącemu wołu nie zawiążesz pyska. Gdy będziesz zaprzęgał do orki, to nie wprzęgaj słabszego zwierzęcia z mocniejszym zwierzęciem. Gdy upadnie nawet zwierzę nienależące do ciebie, to pomóż je podnieść. My znamy stosunek Tory i to, co Tora zakłada i jaki ma być nasz stosunek do zwierząt. A tu stosunek Bileama do zwierząt był bardzo niepoprawny. Był zły. To przedstawia go jako człowieka, w którego duszy było coś innego. W jego duszy nie było miłosierdzia, nie było miłości. Podejrzewam, że do nikogo. Sumujmy sobie informacje o Bileamie, ale prosiłbym bracia, siostry, nie spieszmy się z potępieniem tej osoby. I tak, co wiemy z tej parszy o osobie Bileama? Ma osobisty kontakt z Bogiem, co sprawia, że fraternizuje się, spoufala się z Panem Bogiem. I myśli sobie, że w tym spoufaleniu za pomocą magicznych egzorcyzmów 3 razy to odprawiał, myśli sobie, że nagnie Pana Boga do innych rzeczy. Tymczasem czytaliśmy, że jak Bóg chciał pobłogosławić, to błogosławił go. Prorok Bileam wygłasza proroctwa, które napawają go poczuciem wyższości nad innymi ludźmi. On się uważa za widzącego, a tymczasem osioł więcej widzi od niego. Jak czytaliśmy, jest materialistą, który za swoje usługiwanie w cudzysłowie pobiera pieniądze. I co do materializmu, to wielu znałem takich, którzy za swoje usługiwanie brali pieniądze. Bardzo mnie zgorszyło kilkanaście lat temu, kiedy pewien człowiek za swoje wykłady czy też kazania życzył sobie 30 zł za płytkę CD, w czasie, kiedy płytka CD kosztowała złotówkę. Było to dla mnie bardzo gorszące, ale to tak na marginesie. Bileam jest człowiekiem, który co innego myśli, a co innego robi. A to oznacza, że po prostu jest dwulicowy. Skąd wiemy o jego dwulicowości? Bo Nasza parsza kończy się niejako uprawianiem nierządu przez Izrael, gdzie 25 rozdział w pierwszych wersetach mówi, i tu czytam Słowo Boże: gdy Izrael osiadł w Szittim, zaczął lud uprawiać nierząd z Moabitkami. Zapraszały one lud na rzeźne ofiary swoich bogów, a lud jadł i oddawał pokłony ich bogom. Izrael sprzęgnął się z Baalem Peor. Wtedy Pan rozgniewał się na Izraela. Charakteryzując Bileama, dopiero w parszy Matot, w następnych parszach dowiadujemy się o dwulicowym działaniu proroka. I tak, czwarta Mojżeszowa, 31 rozdział, przeczytam wersety 14 po 16. Czytam Słowo Boże. Ale Mojżesz rozgniewał się na ustanowionych nad wojskiem, na dowódców tysięcy i setników, którzy wracali z wyprawy wojennej, i rzekł do nich Mojżesz: jakże to, zostawiliście przy życiu wszystkie kobiety? Wszak to one za radą Bileama pobudziły synów izraelskich do odstępstwa od Pana na rzecz Peora i stąd wynikła klęska dla zboru Pana. Koniec cytatu. Dopiero tutaj, w dalszej części Tory, mamy przedstawione prawdziwe oblicze proroka. Dopiero następna część Tory, czwartej Mojżeszowej, pokazuje nam to prawdziwe. I wniosek mój jest jednoznaczny. Bileam był dwulicowym religiantem. Człowiekiem tego świata, którego Bóg już osądził. My nie musimy. Bo w dalszej części Tory, w 31 rozdziale czytamy, że Bileam ginie z midianickimi bałwochwalcami razem. Ale ten widzący, zwróćmy uwagę, ten widzący, mówiący o sobie, że jest widzącym, prorok, mający relację z Panem Bogiem, w konsekwencji pociągnął lud Izraela do cudzołóstwa duchowego, do bałwochwalstwa. Apostoł Jan w pierwszym liście 2,16 mówi, bo wszystko, co jest na świecie, pożądliwość ciała i pożądliwość oczu i pycha życia, nie jest z Ojca, ale ze świata. Bileam reprezentował wszystkie te cechy świata, na którym żyjemy. Jak wcześniej powiedziałem, nie spieszmy się z potępieniem i osądzeniem tego człowieka, bo jakim sądem sądzisz, takim będziesz osądzonym, mówi Jeszua w Ewangelii Mateusza 7:1. Ale my mamy prawo rozsądzać, analizować. Spójrzmy na lekcję, jaką daje nam Tora, charakteryzując Bileama. Spójrzmy na lekcję Tory, jakie mamy korzyści poprzez świadomość i wiedzę charakterystyki Bileama. I tak, Patrząc z zewnątrz, wszyscy wyznawcy drogi Bileama są podobni i charakterystyczni, tak jak Bileam. Charakterystyka Bileama pozwala nam rozpoznać dzisiejszych liderów idących drogą Bileama. I tak, po pierwsze, to są często uduchowieni mówcy, mający niesamowitą charyzmę, niesamowitą wiedzę biblijną, cuda czyniący. To są cudowni uzdrowiciele. Często filmują swoje cudowne uzdrowienia i może człowiek przyjąć, czasami dziwnie na to patrzę. Patrząc z zewnątrz na ludzi idących drogą Bileama, może nam się wydawać, że mają cudowną relację z Panem Bogiem. Modlą się kwieciście, długo, godzinami, w słowach, które ja nie zawsze jestem w stanie zrozumieć, musiałbym słownik do ręki wziąć. Ale mówiąc o korzyściach, o rozpoznawaniu współczesnych liderów religijnych, znowu chciałbym wszystkich prosić, abyśmy nie spieszyli się z potępieniem wyznawców drogi Bileama. Bo kto z nas wie, jaką rolę wyznaczył Bóg temu niedoskonałemu naczyniu, jakim jest człowiek służący jako ksiądz, pastor czy też rabin. Kto z nas wie na pewno, jaką rolę Bóg wyznaczył temu niedoskonałemu naczyniowi glinianemu, jakim jest ksiądz, czy też pastor, jak też rabin. Nie w naszej domenie, i to będę podkreślał, jest osądzać księdza, pastora, czy też rabina, bo nikt z nas nie wie, ile dobrego ten człowiek może zrobić w poszczególnych osobach, które przywiedzie do Słowa Bożego. W naszej domenie mamy raczej błogosławić każdego, czy to będzie ksiądz, pastor, czy też rabin. Mamy wręcz obowiązek. Obowiązek z Księgi Bożej, z listu do Rzymian, 12 rozdział, wers 14. Błogosławcie tych, którzy was prześladują, błogosławcie, a nie przeklinajcie. Jest to obowiązek błogosławienia każdego, który jest na naszej drodze, który jest w naszym kręgu sąsiedzkim, aby błogosławić, a nigdy nie przeklinać. A gdzie w tym wszystkim jest miłość, o której zasygnalizowałem na początku tego komentarza, mówiąc, że Tora uczy nas miłości.
Gdzie w tym wszystkim jest miłość? Lekcja miłości w parszy Balak wypływa z faktu, że Bóg używa złożonej i głęboko niedoskonałej osoby imieniem Bileam, aby ten błogosławił lud Boży. I to jest mocna oznaka miłości ze strony Boga. I nikt tu nie zaprzeczy, że Bóg kocha Izraela i zawsze mu błogosławi. Na pewno wszyscy musimy i zgadzamy się z faktem, że Bóg miłuje Izraela. I powiedzmy wszyscy amen. Ale fakt, że Bóg kocha Izraela, to rzecz oczywista. I jest to pierwsza, ale nie ostatnia przesłanka miłości w dzisiejszym czytaniu. Tora chce nas czegoś więcej nauczyć. Tora uczy nas miłości poprzez fakt, że natchnienie, charyzma, nauczanie Tory nie czyni nas świętymi bez skazy. Tora uczy nas miłości, że żadna charyzma będąca naszym udziałem, nasza wiedza o Torze nie czyni nas świętymi bez skazy. Wiekuisty Bóg, miłując nas, chce, abyśmy zaakceptowali fakt, że Bóg może korzystać z bardzo niedoskonałych ludzi, aby osiągnąć święte cele. Połóżmy sobie to na serce. Bóg może korzystać z bardzo niedoskonałych naczyń glinianych, jakim jest człowiek, aby osiągnąć swoje święte cele. I tu jest ta głębia miłości Tory, tak ważna dla nas dzisiaj, bo dotyczy każdego z nas. Bóg używa każdego z nas jako niedoskonałego naczynia do świętego celu wyrażania woli Bożej wobec wszystkich ludzi. Bóg używa nas do świętego celu, mimo naszych niedoskonałości. Jesteśmy jak gliniane garnki, czasami porysowane, z urwanym uchem, z pęknięciem gdzieś z boku na dzióbku, ale Bóg nas używa. Tak jak niedoskonały Bileam był, tak też każdy z nas może mieć te same ułomności, o jakich czytaliśmy u Bileama. Jeden będzie miał skłonności serca do materializmu, inny będzie miał skłonności serca do autokratyzmu, w którym będzie oceniał każdego człowieka, że jak nie robisz tak, jak ja sobie życzę, to już nie jesteś moim bratem. Autokratyzm, ta radykalność nie jest w naszej domenie, bracia i siostry.
A jeszcze inny może chorować na odcień wyższości duchowej, że on wie lepiej, on ma większy kontakt z Bogiem, on domaga się, aby on tu przewodził. To jest pycha duchowa. Nie idźmy w tym kierunku. I tu jest właśnie głębia miłości Bożej do nas, niedoskonałych, grzesznych ludzi. Bóg tak mocno nas ukochał, że mimo naszych ułomności pozwala nam, niedoskonałym ludziom, usługiwać jedni drugim. Zwróć uwagę, siostro, bracie, nie musisz być doskonała, aby służyć Bogu. Nie musisz być doskonały, aby służyć Bogu. Aby być boskim naczyniem i łaski, i miłości. Gdyby Bóg nie mógł czynić użytku z niedoskonałych ludzi, to tak naprawdę nie miałby pożytku z nikogo. Gdyby Bóg nie mógł czynić użytku z niedoskonałych ludzi, to tak naprawdę nie miałby pożytku z nikogo. I to nie jest moja myśl, powiem wam. Ja nie jestem taki mądry. To jest myśl rabina Shai Helda, który jest moim takim bardzo bliskim rabinem, w tym sensie, że mówi takie mądre rzeczy. Dla mnie osobiście lekcja miłości z parszy Balak jest niezwykle głęboka w swojej wymowie. Bóg mnie kocha, pomimo moich niedoskonałości, które mogę nazwać eufemistycznie obszarami rozwojowymi. Jestem świadomy tych obszarów rozwojowych u mnie, mimo że już jestem emerytem. Bóg ma jeszcze duże pole do działania w mojej duszy, abym wzrastał, ale pozostawmy to Bogu. Chciałbym wszystkich uprzejmie prosić, abyśmy nie dopatrywali się u nikogo, u braci czy też sióstr cech Bileama, bo raczej nie jest nam to do niczego potrzebne. Jeszua powiedział wyraźnie i to cytuję Ewangelię Łukasza 6:37. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. I nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a dostąpicie odpuszczenia. Koniec cytatu. Bóg w swej miłości do mnie, do ciebie, siostro, do ciebie, bracie, niedoskonałym naczyniom glinianym pozwala nam łaskawie usługiwać ludowi Bożemu i błogosławić Izraela. Jest to nakaz Boży wyjęty z Psalmu 122, werset 6. Proście o pokój dla Jeruzalemu, niech żyją w spokoju ci, którzy Cię miłują. Pokój niech panuje w murach Twoich, a spokój w Twoich pałacach.
A łaska Boża będzie z nami w pełnej obfitości wtedy właśnie, kiedy będziemy błogosławili Izraela. Kto wie, czy ten dzisiejszy czas, w którym tak jakby narody w swoim antysemityzmie burzą się na całym świecie przeciwko Izraelowi i przeciwko tym działaniom, które się dzieją na Bliskim Wschodzie, zarówno w Syrii, w Gazie, w Iranie, czy to nie jest już początek gromadzenia narodów świata w Dolinie Megiddo? Dlatego tym bardziej zachęcam, abyśmy błogosławili Izraelowi. My, niedoskonałe naczynia ludzkie. Długo można by jeszcze mówić na temat tej dzisiejszej parszy, bo wątków jest tu wiele. Ten pasaż z oślicą wymagałby się dodatkowego komentarza, ale to pozostawiam może na inny czas. Mam nadzieję, że udało mi się ukazać nam wszystkim głębię miłości, jaka jest zawarta w Torze i dotyczy nas wszystkich w czasach współczesnych. Bóg w swej miłości do nas poprzez przykład Bileama pokazuje nam, że używa nas do swoich świętych celów mimo naszych niedoskonałości. Bóg używa nas mimo naszych niedoskonałości, jako naczyń glinianych, używa nas do świętych celów. I chciałbym błogosławić wszystkich z proroka Michała, z dzisiejszej naszej haftory, tekstem 6 rozdziału, wersetem 8. Wskazano ci, człowiecze, co jest dobre i czego Jahwe żąda od ciebie. Jedynie, byś strzegł sprawiedliwości, ukochał miłosierdzie i żył w pokorze wobec Boga swego. I wszyscy powiedzmy Amen.